All call signs Misfit. We are mission launch. Repeat, we are mission launch.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was nowy materiał. Tym razem, jak widzicie, jest to materiał z Battlefielda trzeciego. Tym razem jest to drużynowy deathmatch na mapie Wielki Bazar. Oj, ostatnio coś mnie łapie, chrypka taka mała, więc mam taki troszeczkę może inny głos. <coughs> I co jakiś czas pokasuję. No i okej, jest bardzo ładna pogoda i tylko to nagram i zaraz wychodzę, bo no nie ma co siedzieć w domu. Już koniec szkoły, już zaczynają się wakacje. Dzisiaj jeszcze byłem w szkole, ale u mnie już rada była i pewnie u was też, więc nawet nie brałem plecaka, tylko poszedłem sobie tak dla jaj. Dobra, jesteśmy nawet w dobrej drużynie, nie przegrywamy, ale nie jesteśmy ostatni. Aha, bo jest, są trzy drużyny tylko. No okej. Jest nas trzech akurat w drużynie, tamte są full, więc no, będzie troszeczkę ciężej niż normalnie. Gram sobie A U G-iem. Claymore wy-, wybuchł, czy gościu do mnie strzelał? Może zaczekam chwilkę. Dobra, to chyba był jednak Claymore. Okej, może pójdziemy sobie tutaj w lewo, bo jeśli oni się tam zbu-, <laughs> zabunkrowali, gdzie jest, e, punkt A mniej więcej, e, wtedy można by ich tutaj zajść bardzo łatwo od tyłu. E, albo nawet do, od tego tunelu ich zamknąć w dwóch, e, z dwóch stron. Tam są wszyscy moi. Ja pobiegnę sobie tędy może, oby tutaj ich nie było. Ostatnio miałem sytuację, gdzie po prostu wyskoczyło na mnie trzech, e, typów. E, tutaj stali sobie, wszyscy trzej obok siebie i... Aj, dwubój był, ale no niestety. No było trzech typów obok siebie, normalnie tutaj czatowali na mnie. E, no i okej, dobra, może tym razem zrespawnuję się na kimś z mojej drużyny. Tak, na tym... Aha, oni się tutaj bunkrują. Żryj granat. Fuck, nie strzelaj do mnie, granat. Dobra, tam nikogo nie ma. Fuck, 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 fuck. O, co to było? Jednym pociskiem. Jednym pociskiem. O, jeszcze tego zabiłem. Tam jest jeden mój, jest jeden mój. Mam nadzieję, że mnie podniesie. Byłoby super, bo gra szturmowcem. Tak, dziękuję ci. Y, jesteś super, kolego. Yy, gdzie oni są? Gdzie oni są? Gdzie oni są? A U G jest bardzo dobrą bronią ogólnie.
Co to ma być? Nagle się wszystko uspokoiło, ale ja jego nie mogę podnieść. O, jeny, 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 dobra, ale tam jest mój. O, szczęśliwie moim... E, tak, ja wziąłem na siebie ten ogień i oni chyba go zabili, mam nadzieję. Chociaż nie, niestety. Kurde, a już byłaby ładna akcja. Dobra, to może ja się zrespawnuję gdzieś tutaj. E, aha, mamy nawet trzech gości, to znaczy e, jest nas czterech, fajnie. E, fajnie, fajnie, bo no, w końcu mamy pełną drużynę i możemy im się stawić na równi. Najgorzej oczywiście będą mieli ci, którzy, wiadomo, no tak, tutaj mi się udało, że tam z tyłu był gościu, bo inaczej to by było ze mną krucho dosyć. O, ładnie. Ładnie, ładnie. Od tyłu nas atakują, a łap apteczkę gościu. Drużynowe leczenie. Zawsze warto, żeby punkty nam wpadły, bo to zawsze mały bonusik. Dobra, ja tam nawet się nie pcham, tam jest ich za dużo. Chociaż poczekać na nich, jeśli oni by tutaj się przebijać. Yy. A, tutaj go zabili. O, tutaj drugi, ładnie. Niestety tamtego nie ubiłem. I wychodzimy na prostą. Wychodzimy na prostą, jest bardzo ładnie, bo wygrywamy teraz. No, w sumie jest remis wcześniej, jak patrzyłem, był, e, wygrywaliśmy. No ale nie jest źle, nie jest źle. siedem do dwóch, bardzo ładny wynik. E, gramy chyba do sześćdziesięciu, siedemdziesięciu, coś takiego. E, więc meczyk będzie dość średniej długości i takie lubię, takie lubię. E, no, przegrywamy, jest spory remis, ale ogólnie myślę, że utrzymamy się, bo no, dobrze idzie, dobrze idzie. O, nawet tutaj ładnie się spóźniłem troszeczkę. Okej, chodź tutaj ktoś. Dobra, tutaj mamy kolejnego gościa. O! Jeden. Fuck, aj, niestety. Mały magazynek, osiem do trzech. Chyba że ktoś mnie z mojej drużyny podniesie, ale nie sądzę, tam chyba nikogo nie było. No, jeden z mojej drużyny dwadzieścia pięć fragów nabił, bardzo ładnie. No. E, I oj, mogłem się na nim zrespawnować, ale w sumie to nie jest taki zły pomysł, żeby tak, bo teraz pójdę sobie tym przejściem tutaj W tym miejscu i będę mógł ich po prostu zajść z dwóch stron. Tam są moi, tam jesteśmy my. Mam nadzieję, że nie wpadniemy w ogień krzyżowy, bo to jest hardcore oczywiście. Ja nie lubię i nie chcę inaczej grać. A, i tutaj nas zaskoczył mocno. Nie wiedziałem, skąd on strzela, nie widziałem go. M P siedem, dwudziesty czwarty level, no młody level, ale bardzo dobrze gra. Trochę tam przykampił, no i okej, ratio dwa zero, kurde, bardzo mnie wkurza ta chrypa. Mamy remis, czterdzieści trzy do czterdziestu trzech do czterdziestu trzech, <laughs> więc potrójny remis. A w tamtej drużynie nie ma nikogo. Ja sobie może pójdę z tej strony teraz, bo, no bo, bo tam był ten gościu na daszku, to jest pierwsza sprawa. Uff, ale miałem farta, nie zauważyłem go. Uff, tutaj też miałem fart. Kurde, ja muszę się odzwyczaić od tego nagłego przeładowywania od razu po fragu, bo to mnie bardzo zgubia. No bo no, przeładowuję na widoku naprawdę i to jest najgorsze w tym wszystkim. E, tutaj gdzieś powinni być goście. Dobra. Pójdę tutaj. O, nie ma go. Niestety zaskoczę gdzieś tu. Skryjmy się. Jak ninja. Ha, widziałem go tak dosłownie ułamek sekundy. Dlaczego mnie zabiłeś, mój? No, chyba się wystraszył troszeczkę. No, podnieś mnie. No, dziękuję. Um, Okej. I teraz chcę przeładować. O, ładny headshot. Ładnie, ładnie. E, ładnie idzie, naprawdę dobrze. Oj. E, tak, tutaj chyba zdążę do niego podbiec. Czołgaj się, gościu, czołgaj się. No, uważaj teraz, gościu. Ha, to była ładna akcja też, przeprowadzona perfekcyjnie po prostu. No. Łap granat? Oj nie, znowu. Sorry, jeśli cię zabiję przez to. Ale no.
Tak, wolę, wolę stracić troszeczkę tej amunicji strzelając e, przez chwilę w kawałek betonu, niż e, nie strzelać i e, dostać. Dobra, asysta przy zabiciu, zawsze punkty lecą. O, piękny frag, naprawdę, znikąd po prostu celowałem w ten laser. O, kolejny frag. Wiem, że troszeczkę kampię, no ale jednak to jest Battlefield. A tutaj od tyłu nie, myślałem, że tam od przodu, to dlatego on zginął, niestety. E, ale bardzo ładny wynik, chociaż cały czas jest ten remis, naprawdę drużyna Alfa jest bardzo dobra. Chociaż drużyna Bravo, Charlie, wszystkie są dobre. <laughs> Delta ma dwóch ludzi i na razie mają, chyba dopiero co dołączyli, bo e, właśnie mają po zero fragów i po zero deadów. No, ale dzięki komuś tam mm, mam e, ja fraga, z czego się cieszę. Dobra, biegnijmy tutaj, nikt nie biegnie za mną, nikt. Więc biegnijmy dalej. Myślałem, że to gościu. Mm, no trudno. Tak, tak. Dobra. Ojej, oj, co się dzieje, co się dzieje? Yy, miałem dziwny lag, który mi zblokował myszkę przez chwilę.
Ej, trzymaj! Pierwsza pomoc!
Mm, ajajajajaj. Niestety gościu nie uratuje cię chyba. Nie, a jeszcze z tyłu. Byłem głupi, niepotrzebnie wyszedłem. Ale jest ładnie. pięćdziesiąt dziewięć do pięćdziesięciu dziewięciu i naprawdę trzyma się ten wynik. Bardzo dobra rywalizacja. Chciałbym wygrać tę rundę. No ale nie zdziwię się. Goście mają... Jeden gościu ma szesnaście pingu, więc to jest naprawdę sporo. I ma dwadzieścia coś fragów. Więc jest naprawdę poziom. Poziom jest niesamowity tej rozgrywki. I takie rozgrywki lubię, w których nie wiadomo do końca kto wygra, bo zacięta rywalizacja wszystko potęguje, wiadomo. Jeśli jest tak, że od początku się wygrywa albo od początku się przegrywa, no to jest wiadomo, nie ma tej chęci, nie ma um, tej próby, na, no po prostu się nie chce nawet próbować, czy ktoś um, wygra, czy nie, po prostu już z góry spisujemy na straty to. A nie udało się niestety, bo wolałem sprawdzić, no niestety, szkoda, ale mhm, przegrywamy. Przegrywamy konkretnie jednym punktem. Aj, głupie przyzwyczajenie z Call of Duty, nie, no wiadomo, w Call of Duty się pada na ziemię coś i to jest naprawdę debilne przyzwyczajenie, nienawidzę go i chciałbym to jak najmocniej zniwelować, dlatego że no po prostu wiadomo. Mm, więc okej, biegnijmy teraz, zajdę ich z tej strony tam razem z tym moim pojedynczym gościem, który myślę, że sobie sam nie poradzi, ale we dwóch już może jakoś damy radę. No ja wiadomo, nie będę jakimś niesamowitym wspar... <laughs> niesamowitym wsparciem, ale zawsze coś tam mu pomogę i to się liczy, bo Aj, lag, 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 lag. No ale to też była moja wina, nie umiem celować. Chociaż z D A O strzałkową, z takiej odległości, no gdyby to był sabot, to rozumiem, ale D A O to jednak troszeczkę nie. Nie, nie, nie. D A O za słabe. Kto tu rzucił granat? O, ładnie, ładnie, ładnie. O, i nawet amunicję jeszcze mam do tego. Pełny serwis. O, kolejny frag. Troszeczkę się odkuję teraz, bo no nie jest za dobrze. Dobra, ładnie, ładnie. Tutaj są goście, więc ja do nich pobiegnę. Aha, tutaj... Oj, nie strzelajcie do mnie, nie strzelajcie. Okej, rozumiem, że się strachacie troszeczkę, bo każdy się stracha, ale jednak... O, jaki fart. Ofiara adwersarza, fajnie. Fajnie, fajnie. Wygramy, wygramy, jej, naprawdę. Nie patrzyłem teraz na wynik, po prostu grałem tak, żeby wygrać i już no, na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent wygramy ten, to spotkanie. Nie wiem, jak tam gościu wszedł. O, nie, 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 nie. Jej, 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 jej. No! Wygraliśmy, wygraliśmy. Piękna gra, piękna rozgrywka, naprawdę. Mój team jest strasznie ogarnięty. Jeśli ktoś z Was to ogląda, to dziękuję. Świetna rozgrywka i też naprawdę dobry wynik. dwadzieścia jeden do ośmiu to jak na mnie jest całkiem dobry wynik. A więc dzięki za oglądanie. Mam, mam nadzieję, że Wam się podobało. Cześć!